Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić moim ulubionym sposobem na mycie włosów bez szamponu. Mam tutaj na myśli mycie orzechami piorącymi. To zdecydowanie moja ulubiona metoda. Próbowałam różnych innych, na przykład mycia mąką albo zwykłym mydłem, ale to właśnie orzechy do mnie najbardziej przemówiły. Stało się tak dlatego, ponieważ myją one bardzo delikatnie i nie podrażniają. Taki wywar orzechowy ma konsystencję przyjemnej piany, którą łatwo rozprowadzić na skórze głowy i włosy po umyciu są dobrze oczyszczone, a skóra głowy nawilżona. Do przygotowania własnego szamponu z orzechów będziemy potrzebować dwóch orzechów piorących przepołowionych na dwie części oraz jedną szklankę wody. Wodę podgrzewamy i umieszczamy w takiej gorącej wodzie orzechy, po czym gotujemy je przez około 15 minut, od czasu do czasu mieszając. Po 15 minutach orzechy odławiamy i pozostawiamy sobie do wyschnięcia, ponieważ tych samych łupek można użyć ponownie do wykonania szamponu mniej więcej 4 razy. Później schładzamy całą mieszankę do temperatury pokojowej. Gdy płyn się już ochłodzi, opcjonalnie możemy dodać do niego olejku eterycznego. Ja używam miętowego, żeby uzyskać przyjemny zapach. Następnie miksujemy wywar blenderem do uzyskania białej piany. Nasz orzechowy szampon jest już gotowy. Najlepiej używać go od razu po zrobieniu, by piana utrzymała swoją konsystencję. Mycie takim wywarem własnej roboty trochę różni się od mycia sklepowym produktem. Przede wszystkim nie pieni się on tak samo jak zwykły szampon, co może być dziwnym odczuciem w pierwszym kontakcie z nim. Trzeba trochę bardziej się postarać, aby wmasować go dokładnie w skórę głowy. Mycie orzechami sprawdza się na mojej skórze głowy bardzo dobrze. Taki wywar z orzechów jest dużo łagodniejszy niż zwykłe szampony i nie powoduje podrażnień, a włosy są po nim wyjątkowo miłe i miękkie w dotyku. Chciałabym przy okazji wspomnieć również o tym, że warto pamiętać, iż sama pielęgnacja włosów od zewnątrz nie jest takim jedynym czynnikiem, który wpływa na wygląd naszych włosów. Takich czynników jest bardzo wiele. Na przykład to, co jemy, czynniki genetyczne, nawilżenie powietrza, w którym przebywamy, czy też stan naszych hormonów.
Często filmiki i reklamy zachwalają dany produkt, pokazując, że włosy osób, które go używają, wyglądają pięknie tylko dzięki niemu. Ja sama nie chcę tutaj promować podobnego podejścia, a bardziej podzielić się sposobem, który się sprawdził u mnie, jednocześnie dając znać, że niekoniecznie musi sprawdzić się u Ciebie. Pamiętaj też, że jeśli tworzenie takiego szamponu wykracza poza Twoje umiejętności, chęci czy możliwości czasowe, to nie musisz robić tego na siłę tylko po to, żeby być eko. W tym momencie jest dostępnych wiele alternatyw dla szamponów w plastiku, np. szampony w kostce zapakowane w karton. Robienie własnych kosmetyków i innych produktów jest super, ale nie każdy musi to robić i nie każdy musi lubić to robić. Wybieraj to, co służy nie tylko planecie, ale także Tobie i Twojemu zdrowiu psychicznemu i fizycznemu. Ściskam Was i do zobaczenia w kolejnych filmach.